Kolejny projekt Urzędu Miasta uzyskał rządowe dofinansowanie w kwocie prawie dwóch milionów złotych. Tym razem chodzi o budowę ulicy Małej Kolejowej o długości prawie jednego kilometra.
Pracownicy Urzędu Miasta, wydziały przygotowały projekt dofinansowania ulicy Małej Kolejowej z Funduszu Dróg Samorządowych. Został on pozytywnie oceniony, został przesłany do premiera. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się, że został podpisany przez premiera i możemy uzyskać niecałe dwa miliony złotych na dofinansowanie, na rozbudowę tej ulicy. Wcześniej dostawiliśmy ze środków covidowych pieniądze na budowę tej ulicy. Jest przygotowany projekt. Na ostatnim etapie uzgodnienia są. W związku z tymi pieniędzmi dodatkowymi możemy wykonać więcej zadań na końcówce tej ulicy, bo dotyczy to końcówki ulicy od asfaltu do góry oraz połączenia do ulicy Drogowców. Ten rejon się bardzo mocno rozbudowuje. W zakresie realizacji jest poprawa infrastruktury podziemnej, między innymi deszczówki oraz części instalacji, które muszą z drogi wyjść, <clears throat> oraz asfalt, krawężniki, odprowadzenie wód deszczowych przez separatory do, do rzeki Bibrowej, wejście w ulicę Wiosenną.
Realizacja zadania powinna nastąpić do końca bieżącego roku.